Cześć, Michał Pisarski i Lenovo Yoga Tab trzy plus. Sprzęt, który nie byłby sam w sobie aż tak interesujący, gdyby nie pewna otaczająca go historia. Mianowicie, jakiś czas temu na rynku pojawił się Lenovo Yoga Tab trzy. Urządzenie będące następcą bardzo popularnego i cenionego modelu, aczkolwiek wyposażone w słabsze podzespoły, bardzo słabe podzespoły i droższe od swojego poprzednika. Sprzęt przyjął się wyjątkowo słabo, ale na szczęście Lenovo poszło po rozum do głowy i przygotowało ulepszoną wersję. I to jest właśnie Yoga Tab trzy plus. Sprzęt wyposażono tym razem w Snapdragona sześćset pięćdziesiąt dwa, czyli naprawdę niezły procesor, trzy gigabajty pamięci operacyjnej i świetny ekran o rozdzielczości dwa K. Producent stara się reklamować ten sprzęt jako służący przede wszystkim do obcowania z multimediami. Dlatego z przodu mamy tutaj aż cztery głośniki J B L i tak jak widzimy, możemy stawiać tablet w bardzo, bardzo różnych pozycjach. Wizualnie sprzęt prezentuje się bardzo dobrze, a jego metalowa obudowa z imitacją skóry z tyłu robi świetne wrażenie. Całość działa pod kontrolą Androida sześć zero i ma kosztować trzysta czterdzieści dziewięć euro. Powiem Wam, że o ile nie wydałbym nawet złotówki na zwykłego Taba trzy, o tyle w tym przypadku inwestycja wydaje się być całkiem rozsądna.